Debata dnia.
Krzysztof Świątek przy mikrofonie i witam serdecznie gości naszej debaty. Najważniejsze wydarzenia będą komentować Eliza Olczyk, publicystka. Dzień dobry.
Dzień dobry, kłaniam się.
I także publicysta Piotr Semka, dziennikarz Do Rzeczy.
Dzień dobry, z moją koleżanką już nie pierwszy raz nam się to zdarza.
<laughs> Tak, tak słyszałem.
No właśnie.
Szanowni Państwo, no mamy finisz kampanii wyborczej. Kilka aspektów tej kampanii, na pewno nie wszystkie omówimy. Pa, y, zacznę od tego, o czym też mówił prezydent. Mówił o miejscach pracy i o tym, że z tarczy antykryzysowej jest przeznaczany miliard złotych dziennie na ratowanie miejsc pracy, a elementem, który się został włączony do kampanii wyborczej, jest proces w trybie wyborczym wytoczony Rafałowi Trzaskowskiemu, a wszystko za słowa, które padły na wiecu wyborczym Rafała Trzaskowskiego we Wrocławiu, gdzie powiedział: dzisiaj milion osób straciło pracę. To jest koniec cytatu. Sztab Andrzeja Dudy uznał, że to jest wypowiedź fałszywa, nieprawdziwa, no bo jeżeli się popatrzy na dane z kwietnia i maja, to było to odpowiednio pięćdziesiąt sześć tysięcy miejsc pracy straconych i czterdzieści sześć tysięcy osób straciło w maju. No ani chybi nie jest to milion. W takim razie pytanie, czy, bo są takie sugestie, że Rafał Trzaskowski powiedział te słowa o utraconym milionie w, do, w, no, w kontekście, można domniemywać, tego kryzysu związanego z pandemią koronawirusa, że powiedział to cynicznie. Czy to było tylko przejęzyczenie? Jak na to państwo patrzycie? Czy ten proces jest jednak zasadny? Bo miejsca pracy, no to jest zawsze w każdej kampanii wyborczej ważny element. Eliza Olczyk.
No ja nie sądzę, żeby pan, znaczy pan Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, się przejęzyczył i tak mu się powiedziało, że akurat w tym momencie, czy dzisiaj, dzisiaj w Polsce milion osób straciło pracę, bo straciło, czyli nie to, że jest bezrobotnych, nie wiem, od miesiąca, od dwóch, czasami od roku, bo ta liczba tych bezrobotnych jest, wynosi właśnie w tej chwili około miliona, milion chyba czterdzieści tysięcy. Więc mówić, że dzisiaj milion osób straciło pracę, no moim zdaniem było to ewidentne powiedzenie, jakby taka próba straszenia, że naprawdę ta skala bezrobocia jest taka duża. Prawdę mówiąc, ja osobiście tak to odebrałam, jak usłyszałam to wystąpienie i byłam na tyle zaskoczona, że postanowiłam sprawdzić, czy rzeczywiście jest tak, że nastąpiła jakaś taka zapaść na rynku pracy i nagle aż tyle osób jest bezrobotnych w wyniku pandemii COVID. No więc jeżeli ja tak zareagowałam, to myślę, że inni też tak zareagowali. A poza tym polityk, który posługuje się słowem, no on musi być precyzyjny. Nie może mówić, że a tak mi się powiedziało, ale tak naprawdę to chodziło mi o sto tysięcy.
A zatem redaktor Eliza Olczyk mówi o tym, jak to mogło zostać odczytane. Ja przyznam, że też byłem zaskoczony i akurat pamiętałem wypowiedzi minister Maląg z Polskiego Radia, z programu pierwszego, która mówiła, dokładnie podawała te pięćdziesiąt sześć tysięcy i czterdzieści sześć tysięcy i to mówiła już kilka tygodni temu. Pytanie w takim razie do Piotra Semki jeszcze o wypowiedź z tego samego wiecu, ponieważ Rafał Trzaskowski powiedział tam też takie słowa, cytat. Co pan, panie prezydencie, zrobił dla górników? piętnaście tysięcy miejsc pracy zlikwidowanych. Koniec cytatu. Jak sprawdziłem w danych GUS-u, no nie piętnaście miejsc, tysięcy miejsc pracy, tylko jedynie trzy tysiące miejsc pracy w górnictwie. Możemy o takiej stracie mówić w, w okresie pół roku. Czy to znowu wypowiedź niesprawdzona, nieprecyzyjna, czy świadomy, świadoma wrzuco, wrzutka do kampanii wyborczej? Piotr Semka.
No, tego nie ustalimy, natomiast um, polityka ma swoje dosyć ostre zasady. Jeżeli ktoś mówi w czasie kampanii nieprawdę, musi się liczyć z szybkim e, procesem. To jest broń, którą będą używać oczywiście także członkowie sztabu Trzaskowskiego. Ale ta nonszalancja jest w dziedzinie liczb. Jest u Trzaskowskiego, to rzeczywiście daje do myślenia, czy pokazuje, że on się czuje niezwykle pewnie. No to są wszystko rzeczy, które można e, sprawdzić. Ktoś te dane przecież przygotowuje. Myślę, że będziemy mieli jeszcze parę takich procesów. To jest taka zastępcza forma szermierki pomiędzy dwoma sztabami. Od dzisiaj, a pewnie już wcześniej, każde wystąpienie będzie brane przez drugą stronę pod lupę. Myślę, że to dobrze, bo kampania, która jest nasycona nieprawdziwymi informacjami, to kampania, która myli wyborców.
Zatem możemy się spodziewać jeszcze, tu mówi Piotr Semka, kolejnych procesów.
Proszę czekać. Twoja rozmowa będzie.
Szanowni Państwo, w takim razie przejdźmy do tej spodziewanej, planowanej i już właściwie potwierdzonej wizyty Andrzeja Dudy w Waszyngtonie, spotkania z prezydentem Trumpem, do którego ma dojść dwudziestego czwartego czerwca w środę. Wokół tej planowanej, potwierdzonej przez administrację amerykańską wizyty też nie ma jedności pomiędzy obozem rządzącym a opozycją. Na przykład Rafał Trzaskowski, no główny kontrkandydat wobec prezydenta, powiedział, że Andrzej Duda nie powinien w Stanach Zjednoczonych podejmować wiążących decyzji, bo kończy się jego kadencja. Koniec cytatu. I tutaj do Państwa też pytanie, czy prezydent, który no, dysponuje mandatem demokratycznym do końca swojej kadencji, przypomnę, przypomnijmy, że ta kadencja się kończy dopiero na początku sierpnia, może jednak y, dokonywać pewnych zobowiązań, chociażby takich w wymiarze naszego bezpieczeństwa. Na przykład, jak to się spodziewamy, będzie to, będą to zobowiązania dotyczące Fortu Trump, finansowania tego Fortu Trump także przez stronę polską. Czy prezydent pod koniec kadencji, ale na kilka miesięcy przed końcem kadencji nie powinien tego, tego czynić? Eliza Olczyk.
Znaczy, wydaje mi się, że taka ogólna zasada jest, że jeżeli urzędujący prezydent przegra wybory, a do dokończenia kadencji ma tam jeszcze czasami kilka tygodni, czasami kilka miesięcy, bo to w zależności od tego, kiedy się odbywają te wybory, to faktycznie na to dokończenie kadencji, kiedy wiadomo, że to już jest koniec jego urzędowania, raczej nie powinien podejmować takich wiążących decyzji. Ale pan prezydent jedzie do Stanów przed wyborami, więc nie wiadomo, czy jego kadencja się zakończy, czy będzie miał przedłużenie, więc tutaj to nie zachodzi. No i jest jeszcze druga rzecz, mianowicie taka, że jeśli chodzi o politykę zagraniczną i politykę obronną, przecież prezydent nie prowadzi jej samodzielnie, o czym Rafał Trzaskowski jako były wiceminister spraw zagranicznych dobrze wie, tylko w porozumieniu z rządem. W związku z tym, jeżeli podejmie jakieś zobowiązania, to w imieniu głównie rządu, a nie swoim. No bo oczywiście prezydent w jakimś tam zakresie ma możliwość kształtowania tej polityki zagranicznej, ale przede wszystkim musi się słuchać rządu. Pamiętam zresztą ten spór z czasów, kiedy prezydentem był Lech Kaczyński, a premierem Donald Tusk. Wtedy ten spór oparł się o Trybunał Konstytucyjny. I w Trybunale, Trybunał Konstytucyjny orzekł, że polityka zagraniczna, a polityka obronna w wymiarze NATO jest polityką zagraniczną, jest kształtowana przez rząd. W związku z tym, niezależnie od tego, w którym momencie by prezydent podejmował decyzję, ma do nich prawo. Natomiast nie, nie powinien na przykład, no nie wiem, wrzucać jakichś może nominacji w ostatniej chwili, kiedy wiadomo, że już odchodzi i zostawia te nominacje być może niechciane następcy. Tak to widzę.
To pytanie do Piotra Semki, bo tu jest, mamy taką sytuację, że deklaratywnie politycy i koalicji rządzącej, i opozycji mówią, że to dobrze, że zacieśniany jest sojusz polsko-amerykański.
Nie, no nie, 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 właśnie nie mówią. No, no, jest jeden wielki...
Tak deklaratywnie przynajmniej.
Dobrze, no nie, nawet nie deklaratywnie, no przecież jest jeden wściekły atak ze strony polityków Platformy na ten wyjazd, no. Ośmieszany jest na wszystkie możliwe sposoby. Więc ja nawet dziwię się, skąd pana opinia, że deklaratywnie No, bo, bo,
No stąd, że kiedy, kiedy pytać polityków Platformy, na przykład pytałem o to Tomasza Siemoniaka, to były minister obrony narodowej powiedział
dobrze, to co innego mówią, co innego mówią panu do mikrofonu, a co innego dają na Twittera. Bo, bo ten stopień agresji, który ja widzę, to jest w ogóle przekroczył wszelkie granice.
okej.
W ogóle tutaj doszła jeszcze do akcji pani Małgorzata Adamowicz, która w ogóle stwierdziła, że w ogóle Joe, Joe Biden na pewno wygra, więc wszelkie gadanie z Trumpem nie ma sensu. Co więcej, dodała już wziętą zupełnie z księżyca informację, że niedługo Andrzej Duda będzie personą non grata. No to jest jeden wielki obstrzał. On oczywiście wynika z um, kampanii wyborczej. No i jest potwierdzenie tej zasady, że w polskiej polityce nie ma żadnych zasad. To znaczy, że jeżeli prezydent jedzie reprezentując państwo polskie, to, to, to atakuje go opozycja na wszystkie możliwe sposoby. Stara się tą wizytę ośmieszyć i zdewaluować. No, oczywiście ona ma kontekst wyborczy. To, to no, każdy, kto obserwuje politykę, ma tego świadomość. Natomiast no, stop, sposób, w jaki Platforma to robi, jest to kolejnym y, przykładem. Zresztą jestem przekonany, że Platforma pewnie stara się w tej chwili poruszyć jakieś e, środowiska amerykańskie, e, środowisk homoseksualnych, aby prezydenta Dudę powitały demonstracje. Tak mi się wydaje, znaczy taka jest logika.
I wydaje się, że pewne środowiska, pewne środowiska zostały, zdaje się, poruszone i, i do tego, do tego wątku właśnie poruszonego przez Piotra Semkę wrócimy, ale już za, po serwisie informacyjnym, na który Państwa w tej chwili zapraszam.